Ten naturalny krem odmładzający wygładza i ujędrnia skórę. Aby go przygotować, potrzebujesz kilku prostych składników, które prawdopodobnie masz w domu. Najpierw przygotuj cztery tabletki aspiryny, które zawierają kwas acetylosalicylowy. Pomaga on w walce z łagodnym trądzikiem, zaskórnikami oraz zaczerwienieniem po wypryskach. Umieść tabletki aspiryny w woreczku foliowym, a następnie przy pomocy młotka rozgnieć je na drobny proszek. Dzięki temu szybciej się rozpuszczą. Przesyp proszek aspiryny do miski. Dodaj łyżkę jogurtu naturalnego, który jest bogaty w witaminę B oraz proteiny. Jogurt doskonale łagodzi podrażnienia oraz wspomaga regenerację skóry. Następnie dodaj łyżkę miodu. Miód jest przeciwutleniaczem, który blokuje wolne rodniki. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki, aż uzyskasz jednolitą konsystencję. Krem nakładaj na dłonie lub twarz. Możesz go zmyć wodą, ale nie musisz, działa jak emulsja. Przygotowanie tego kremu zajmuje tylko kilka minut, a jego działanie jest naprawdę cudowne.
Nałóż goździki na dłonie i zobacz, co się stanie. Nie poznasz własnych rąk. Weź sporą garść goździków i rozdrobnij je za pomocą blendera lub młynka do kawy. Wsyp rozdrobnione goździki do garnka i zalej je dwustoma mililitrami wody. Dodaj dwie łyżki oleju kokosowego i włącz kuchenkę. Podgrzej miksturę, ale nie musisz jej gotować. Dzięki zawartości garbników goździki potrafią zahamować proces starzenia się skóry. Mają działanie przeciwutleniające, co blokuje rozwój wolnych rodników. Podobne właściwości ma olej kokosowy. Goździki wpływają na regenerację skóry, oczyszczając ją z toksyn i wzmacniając naczynia krwionośne. Kiedy mikstura się podgrzeje, odcedź ją do naczynia i pozostaw do ostudzenia. Przelej do pojemnika ze spryskiwaczem. Olej z goździkami zmniejsza podrażnienia i pomaga zachować zdrowy wygląd skóry. Stosując go na dłonie, na twarz lub na inne miejsca na skórze, dodatkowo chronimy się przed insektami. Dbając o naszą skórę, jednocześnie zapewnimy jej ochronę przed pluskwami, komarami, pchłami czy pająkami. Wystarczy spryskać skórę rąk i wmasować. Stosuj na dłonie, twarz i skórę. Stosowanie tej mikstury rozluźnia i łagodzi napięcie mięśni. Zmniejsza stres. Stosowanie tej dwuskładnikowej mikstury ma wiele cennych zastosowań. Jak kończy mi się buteleczka goździków z olejem kokosowym, od razu przygotowuję kolejną. Każdy pyta o sekret mojej skóry.
Mieszam wazelinę z cytryną. Dzięki temu oszczędzam masę pieniędzy. Wyglądam dziesięć lat młodziej bez kupowania drogich kremów. Takie rozwiązanie jest znacznie tańsze, prostsze i lepsze. Wystarczy zwykła wazelina kosmetyczna, z której wiele osób korzysta. Ale nie każdy zna jej szerokie zastosowanie. Jeżeli połączysz ją z cytryną, otrzymasz super kosmetyk za grosze. Jedną łyżeczkę wazeliny przełóż do małej, czystej miseczki. Weź jedną cytrynę. Przekrój ją na pół. Wyciśnij sok z jednej połówki. Jeśli wraz z sokiem wpadły ci pestki, przelej go przez sitko do wazeliny. Zrób łaźnię parową. Do garnka z gorącą wodą wstaw miskę z wazeliną i sokiem z cytryny. Podgrzewaj aż do rozpuszczenia się składników. Wazelina sprawia, że skóra staje się miękka, gładka i bardziej elastyczna. Dokładnie wszystko wymieszaj. Cytryny poprawiają strukturę skóry. Rozjaśniają cerę i usuwają przebarwienia. Zmniejszają ilość zaskórników. Kiedy mikstura ostygnie, możesz nakładać ją na twarz, szyję oraz dekolt. Jeżeli masz nałożony makijaż, najpierw usuń go. Pozostaw maskę na dziesięć minut, aby skóra dobrze ją wchłonęła. Po tym czasie ją zmyj ciepłą wodą. Regularnie stosowana sprawia cuda. Twoja skóra będzie odpowiednio nawilżona i odżywiona. Przy codziennej pielęgnacji rezultaty będą widoczne już po paru dniach.
Zmarszczki znikają, twarz staje się promienna, a skóra jędrna. Kompleksowa pielęgnacja twarzy, która spłyca zmarszczki i ujędrnia skórę twarzy i dekoltu. Ryż nawilża i łagodzi podrażnioną skórę. Jest tanim produktem, który możesz wykorzystać w codziennej pielęgnacji twarzy. Do zrobienia kosmetyku potrzebujesz trzy łyżki ryżu. Wsyp ryż do miseczki i wlej do niego dwieście mililitrów wody. Woda może być przefiltrowana. Wymieszaj i odstaw na całą noc, a najlepiej na dwadzieścia cztery godziny w miejsce o temperaturze pokojowej. Rozdrobnij ziarenka ryżu blenderem. Odcedź ryż przez sitko lub sitko z gazą. Potrzebny będzie sam płyn, który świetnie oczyszcza skórę twarzy. Do przygotowania toniku potrzebujesz jeszcze pół ogórka. Zetrzyj go na drobnej tarce. Jest on szczególnie przydatny przy pielęgnacji cery tłustej i trądzikowej. Starty ogórek odsącz przez sitko. Miąższ odłóż do miseczki na później. Będziesz miał około stu mililitrów wody z ogórka. Wlej do niej sześć łyżek wody ryżowej. Woda ryżowa rozjaśni cerę, redukuje plamy starcze, oczyści i odświeży skórę oraz przywróci jej naturalne P H. Wymieszaj miksturę i przelej do buteleczki z atomizerem, która ułatwi używanie toniku z wody ryżowej i soku z ogórka. Stosuj na skórę twarzy i dekoltu. Zostaw do wchłonięcia, a nadmiar możesz zmyć wacikiem.
Tonik nawilża i wzmacnia barierę ochronną skóry. Działa łagodząco na obrzęki i podrażnienia. Z miąższu ogórka przygotuj peeling, który złuszczy martwy naskórek i wygładzi skórę. Dodaj jedną łyżkę brązowego cukru i łyżeczkę oliwy z oliwek. Oliwa dodatkowo nawilży skórę i odżywi ją. Całość wymieszaj i nakładaj na skórę twarzy, szyi i dekoltu. Masuj przez parę minut okrężnymi ruchami i spłucz wodą. Z pozostałej wody ryżowej, której będzie około sto mililitrów, przygotuj krem do twarzy. Do wody ryżowej dodaj małą łyżkę skrobi kukurydzianej. Wymieszaj, aby nie było żadnej grudki. Całość przelej do garnka i wstaw na małym ogniu, cały czas mieszając. To baza do kremu. Kiedy płyn zacznie gęstnieć, zdejmij go z kuchenki i przelej do miseczki do ostygnięcia. Następnie dodaj jedną łyżkę żelu aloe vera. Aloes w nim zawarty nawilża, odżywia skórę i łagodzi podrażnienia. Wymieszaj dokładnie krem. Dodaj łyżeczkę gliceryny. Chroni ona skórę przed utratą wilgoci. Znowu całość dobrze wymieszaj, aby wszystkie składniki dobrze się połączyły. Dodaj pięć kropli witaminy C. Witamina C stymuluje skórę do produkcji kolagenu. Dzięki temu skóra jest jędrna i młoda. Możesz dodać też kilka kropli olejku lawendowego, który łagodzi stany zapalne skóry. Wymieszaj dobrze krem i przełóż do małego pojemniczka. Przechowuj go przez miesiąc w lodówce w temperaturze pięć do siedmiu stopni Celsjusza. Stosuj codziennie na skórę twarzy, szyi i dekoltu. Cera stanie się gładka, jędrna, zmarszczki oraz trądzik znikną. Żeby kompleksowo odżywić skórę twarzy, szyi i dekoltu, najpierw stosuj tonik, który zmyje makijaż i oczyści z brudu cerę. Następnie zrób peeling, który usunie martwy naskórek. Po peelingu na czystą i osuszoną skórę nałóż krem. Najlepiej wszystkie te trzy zabiegi wykonać na wieczór i krem zostawić na skórze na noc. Już następnego dnia nie poznasz swojej twarzy w lustrze.